Marek Łakowski, dzień dobry Państwu. Pani Barbara Buczkowska-Staniec dzisiaj jest gościem w sieci. Dzień dobry Pani.
Dzień dobry Panie redaktorze.
I już mówię, kim Pani jest. Prezes oddziału częstochowskiego Polskiego Komitetu Światowej Organizacji Wychowania Przedszkolnego. Dodajemy dyrektor Szkoły Podstawowej nr 24. I jeszcze raz witam Panią.
Dzień dobry.
I od razu takie może mocniejsze pytanie. Jest Pani tak, magistrem pedagogiki społecznej z terapią pedagogiczną, magister zintegrowanej edukacji wczesnoszkolnej i wychowania przedszkolnego z nauczaniem języka angielskiego, nauczyciel dyplomowany. Powiem Pani szczerze, że trzeba by było dobrze pomyśleć, żeby znaleźć taki zawód, gdzie wymaga się tylu umiejętności, kwalifikacji. Lekarz – specjalność, pielęgniarka – specjalność. Co tam może być jeszcze? Informatyk – też określona specjalność, nie musi rozszerzać. Wy cały czas się musicie, nie wiem, dokształcać, uczyć, poszerzać swoją kompetencję, swoje kompetencje. O.
Dokładnie zgadza się. Nauczyciel wychowania przedszkolnego to jest osoba, która musi być wszechstronnie wykształcona.
To nie jest męczące, tak cały czas się uczyć?
Pewnie jest.
Jest, tak?
Ale niestety są takie realia, że nauczyciele muszą się ciągle doskonalić i poszerzać swoje kwalifikacje.
Czy dzisiaj bycie nauczycielem, czy w szkole, czy w przedszkolu, to nie jest taka ryzykowna rzecz ze względu na roszczeniowość czasami rodziców, ze względu na to, że jakiś wypadek z dzieckiem się dzieje i jest ogromna odpowiedzialność?
Tak, to prawda, zgadzam się. Poza tym mamy jeszcze dodatkowy problem niżu demograficznego.
Mhm. Czyli jest walka, tak? O stanowiska, czy jak to rozumieć, o dzieci, jak najlepszy program w szkole, czy w przedszkolu?
Bardziej strach przed utratą pracy.
Czyli dla samego nauczyciela.
Tak.
Rozumiem. Dobrze, no to porozmawiajmy o tym Polskim Komitecie, to się nazywa OMEP, czyli Polski Komitet Światowej Organizacji Wychowania Przedszkolnego.
Tak.
Nie będę ukrywał, że nie wiem, co to jest za organizacja, czym się Państwo zajmujecie, po co jest ta organizacja?
To jest organizacja międzynarodowa. Nazwa, skrót OMEP, pochodzi od francuskiej nazwy. Jesteśmy organizacją non-profit i zajmujemy się opieką nad dziećmi. Staramy się propagować ideę praw dziecka, edukacji dla zrównoważonego rozwoju.
Ale to co, organizujecie Państwo jakieś szkolenia, jakieś spotkania z dyrektorami, z wychowawcami przedszkola? Jak to wygląda?
Swoim działaniem obejmujemy zarówno dyrektorów, nauczycieli, jak i dzieciaki, bo mamy też dużo projektów dla dzieci. Zajmujemy się również rzecznictwem. Jesteśmy takim głosem doradczym przy opracowaniu niektórych rozporządzeń. Na przykład teraz konsultujemy też zmiany w podstawie programowej wychowania przedszkolnego.
Od kiedy Państwo istniejecie jako organizacja?
Światowa Organizacja Wychowania Przedszkolnego powstała w roku 1948.
Dobrze, a w Częstochowie?
Jeszcze mamy w Polsce ponad 50-letnią tradycję.
A w Częstochowie w tym roku będziemy obchodzić jubileusz 25-lecia.
No i przepraszam, ktoś z telewizji może powiedzieć, no tak pięknie Państwo działacie, podpowiadacie, a tu ustawa Kamilkowa kłania się tak, że nie udało się uchronić dziecka, bo nie wiem, czy ktoś nie zauważył, czy taka jest prawda, że jeżeli dziecko jest pokaleczone, a jest zasłonięte ubrankiem, to nauczyciel nie ma go prawa nawet dotknąć, bo takie dzisiaj jest prawo, a potem się ma pretensje do nauczyciela, że nie zobaczył, co tam dziecko ma pod ręką, pod rękawem.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Szkoły i przedszkole obciąża się za pewne rzeczy, które nie są za to odpowiedzialne.
Mhm.
Wychowaniem zajmują się i opieką nad dziećmi w pierwszej kolejności rodzice i dom rodzinny.
To na co może liczyć taki wychowawca przedszkola, jeżeli przyjmie zaproszenie, nie wiem, na jakiś projekt, ja rozumiem, na jakieś szkolenia?
Tak. Otaczamy wychowawców też takim wsparciem merytorycznym.
Mhm.
Organizujemy szkolenia, organizujemy konferencje, wyjazdy studyjne, podczas których wspieramy nauczycieli nie tylko metodycznie i dydaktycznie, ale również staramy się ich wspierać właśnie, jak pracować z rodzicami, jak wspomagać dzieciaki w trudnych sytuacjach.
I podpowiedziałaby Pani coś, jak pracować z rodzicami? Bo ci rodzice są różni. Patrzę też na siebie, nie będę ukrywać, tak? Roszczeniowi jeden oczekuje, że moje dziecko będzie najlepsze, dlaczego trzecie miejsce dopiero zdobyło gdzieś w konkursie i mam już tam żale do, nie wiem, dyrekcji, nauczyciela.
Tak, są przeróżne problemy, tak, różne <clears throat> trudności.
Sytuację, tak?
Z rodzicami trzeba przede wszystkim rozmawiać, myślę, otwarcie i troszkę przyjmować też ich punkt widzenia. Ja mam ten plus, że jestem rodzicem i niedawno miałam dzieci w wieku przedszkolnym, więc wiem, z jakimi problemami mierzą się zarówno dzieciaki, jak i rodzice.
Mhm. I patrz, kto ma rację, tak? Punkt pierwszy. Przedszkole ma zawsze rację. <laughs> Nieważne, tak? Bo pani mówi, że pochylacie się nad rodzicem, tak? W jakiś sposób. A to pochylenie to na czym polega?
Tak.
Że co, przyznajecie mu rację? Rzeczywiście zaraz pogrożę tej pani tutaj.
Każda sytuacja jest inna i wymaga indywidualnego podejścia.
Mhm.
Nie mogę panu odpowiedzieć jako jednoznacznie, jak każdą sytuację trzeba rozwiązywać.
Rozumiem. Czyli zależy od sytuacji.
Zależy.
Są to bardzo często bardzo delikatne takie sprawy. Wiem, że trwa projekt Król Maciuś Pierwszy na straży praw dziecka. Cóż to takiego jest?
Tak.
Będzie lepiej w tych przedszkolach? Oczywiście nie mówię, że jest źle czy coś, tylko czy będzie jeszcze lepiej?
Tak jak powiedziałam, rozpowszechnianie praw dziecka w przedszkolach i w szkołach również, bo OMEP obejmuje też dzieciaki do 8 roku życia. Także tutaj cieszę się, że szkoły też mogą brać udział w naszych projektach i w naszych konkursach. Chodzi o to przede wszystkim, żeby dzieci wiedziały, że mają swoje prawa, żeby je znały, żeby...
Mhm. Ale to co, dzieci podchodzą, które nie potrafią jeszcze czytać i czytają to? Czy Państwo opowiadacie im poprzez chociażby spotkanie z Bielusiem i Leosią, także, że macie swoje prawa?
Bardzo przydatnym tutaj projektem jest również nasz projekt miejski, bo Leosia i Bieluś też w swoich scenariuszach mieli tematykę, poruszaną tematykę praw dziecka.
Mhm.
Oczywiście w przedszkolach jest nauka przez zabawę i ta zabawa stoi na pierwszym miejscu. Ale oczywiście opieramy się również na materiałach dydaktycznych, które są wypracowywane też przez OMEP. Między innymi udział w takich projektach powoduje to, że dzieciaki dogłębniej poznają swoje prawa i jakby już później potrafią powiedzieć, że ja mam swoje prawa, stop, tak? Potrafią też ochronić siebie dzięki temu.
A były takie sytuacje? Pamięta Pani, żeście rozwikłały jakąś zagadkę, bo okazało się, że dziecko gdzieś w przedszkolu zainterweniowało, czy rodzice potem jeszcze podeszli i też mówili, że moje dziecko dobrze się zachowało, bo na coś tam nie pozwoliło.
Ja kojarzę z mediów takie sytuacje i kiedy są pytania właśnie na temat praw dziecka, czy w ogóle na jakiekolwiek inne pytanie, okazuje się, że przedszkolaki mają największą wiedzę w porównaniu nawet ze starszymi uczniami.
Mhm. Tak. Mhm. A jak Państwo oceniacie w ogóle współpracę z rodzicami? Pani tutaj zaczęła troszeczkę mówić. Większość rodziców rozumie, że oddaje pod opiekę swoje dziecko i ufa po prostu tym nauczycielom, że będzie dobrze, że nie stanie się krzywda.
Bardzo ważne jest budowanie relacji szkoły czy przedszkola z rodzicami. I to jest rzecz, na którą naprawdę trzeba zwrócić uwagę, bo szkoła i przedszkole mają funkcję wspierania roli wychowawczej rodziny.
Zastanawiam się, czy ustawa Kamilkowa coś zmienia, czy tylko ustawia bardziej, kto jest za co odpowiedzialny. A do wypadków zawsze będzie dochodzić, chociażby niedawno tak, że pijani rodzice zajmowali się dzieckiem, cały czas te dzieci gdzieś są tam po drodze krzywdzone, czasami tego nie widzimy, czasami widzimy, interweniujemy, no ale potem jesteśmy tym najgorszym sąsiadem, który zareagował, bo słyszał krzyk za ścianą.
W wyniku ustawy kamilkowej w placówkach wszędzie, gdzie są dzieci, jest obowiązek wprowadzenia standardów ochrony małoletnich.
Mhm.
I one w jakiś sposób zabezpieczają nie tylko w placówkach, ale również i w domu.
Ale nauczyciela bardziej zabezpieczają, bardziej dziecko zabezpieczają?
Przede wszystkim chodzi o dzieci, żeby zabezpieczyć dzieci.
Mhm.
I to są takie gotowe procedury, które pozwalają nam działać, jeżeli zauważymy podejrzenie krzywdzenia dziecka.
Ten Polski Komitet Światowej Organizacji Wychowania Przedszkolnego, gdyby go nie było, to co by było w przedszkolach? Hulaj dusza, piekła nie bałem. Przepraszam, że tak użyję takiego stwierdzenia.
Myślę, że nie, bo przedszkola funkcjonują świetnie.
Mhm.
My jesteśmy taką organizacją, która ma tylko wspierać.
Mhm. Mhm. I przedszkola czekają na takie wsparcie, piszą do Państwa, że chętnie by wzięli udział w takim, czy odpowiadają, bo Państwo oferujecie różne szkolenia i są odpowiedzi, tak, mailowe.
Tak, kierujemy różne projekty, kierujemy również konkursy, zapytania do nauczycieli i oddźwięk jest zadowalający dla nas. Nasz oddział liczy w tej chwili 29 członków, jest jednym z większych oddziałów, natomiast cały czas prowadzimy jakby tutaj działania i dziękuję bardzo panu redaktorowi, że zaprosił pan mnie dzisiaj do studia, bo mogę właśnie dzisiaj opowiedzieć o naszej organizacji i zachęcić państwa z przedszkoli, ze szkół podstawowych do przyłączenia się do naszej organizacji.
Mhm. A dlaczego warto się przyłączyć do Państwa, proszę powiedzieć? Może uzasadnić, zachęcić w ten sposób.
Mhm.
Ponieważ skupiamy się, tak jak powiedziałam, na dziecka. Dobro dziecka jest dla nas najważniejsze, nie tylko w tej naszej skali lokalnej, ale również w skali globalnej. Zwracamy uwagę na takie problemy, które pojawiają się, chociażby tak jak pandemia, w tej chwili niski poziom emocjonalny dzieci, psychiczny.
Szczepienia też bierzecie pod uwagę, bo często się mówi, że część rodziców nie chce, żeby się ich dziecko szczepiło. Czy to raczej Państwa nie interesuje w tym?
My poruszamy wszystkie kwestie i rozmawiamy i z nauczycielami na te tematy. Jeszcze nie objęliśmy być może takim wsparciem rodziców, ale to jest pewnie obszar do przemyślenia i do zastanowienia się, w jaki sposób jako OMEP możemy wspierać rodziców. Także dziękuję za tą podpowiedź.
No to zapytam, czy nauczyciele czasami nie czują się jak ten Don Kichot, który walczy z wiatrakami, bo powiedzmy szczerze, no dla Państwa najważniejsze jest dobro dziecka tutaj, ale te dzieci czasami różne są i czasami i kopną tego nauczyciela, gdzieś są złośliwe, bo nie chcą.
Tak.
Tatuś powie, dobrze dziecko, żeś tak interweniował, bardzo dobrze i ciężko się rozmawia i z rodzicami, i z dzieckiem, i jak tutaj sobie radzicie w tym przypadku? No bo różnie bywa.
Traktujemy każdą sytuację indywidualnie. Za każdym razem. Oczywiście zdarzają się takie sytuacje, o jakich Pan mówi, jasne, ale to nauczyciel jest tą stroną, która musi tą sprawę jakby doprowadzić do końca.
A zdarza się, że mówi się nauczycielowi, wie pani, albo się pani dostosuje do tego, co tu dziecko powiedziało, albo żegnamy się z pracą. Bo rodzic wymaga tego, bo rodzic stawia tutaj warunki i nie słyszała pani.
Nie słyszałam o takim przypadku. Ja nie słyszałam.
Czyli jednak ten nauczyciel to jest guru i mamy słuchać tego nauczyciela, nawet rodzice.
Obecnie jest taka tendencja, żeby było podmiotowe traktowanie uczniów, czyli stawiamy na równi nauczyciela i dziecko. I też jakby dziecko jest aktywnym uczestnikiem procesu edukacyjnego.
Czyli i szkoły, i przedszkola to nie jest tak jak w tym kabarecie Smile. Pamięta pani, jak ten student przychodzi na egzamin i czym się kończy, że czyści buty temu wykładowcy, czy wykładowca czyści temu studentowi buty. Czyli jednak macie państwo jako wychowawcy, jako dyrektorzy coś do powiedzenia i czasami trudne rozmowy z rodzicami są przeprowadzane, ale być może uda się przekonać tego rodzica, że jego myślenie właśnie jest krzywdzące dla dziecka, że trzeba iść taką, a nie inną drogą.
Oczywiście. Tak, zgodzę się z Panem.
Dobrze. Co zrobić, żeby zapisać się do Państwa tutaj tego Polskiego Komitetu OMEP?
Na stronie internetowej omep.org.pl mamy deklaracje członkowskie, które można sobie pobrać i przynieść do oddziałów terenowego.
I za darmo są szkolenia, za darmo są spotkania.
Część szkoleń jest nieodpłatna, część jest odpłatna. Mhm.
Pięknie dziękuję za rozmowę. Pani Barbara Buczkowska-Staniec była gościem w sieci. Bardzo dziękuję, pani dyrektor.
Dziękuję.